Czekajcie na mnie.
Tak najpierw dronem jadę w ogóle zobaczyć, co tu się odpierdala i czy ktoś się kampi od razu. Na wprost jest.
I've got your back.
Nie! Ja pierdolę! Ty gruba dupo!
To jest. Spadł!
Nie, ja dostałem punkty.
No, jak napierdalają w co popadnie.
Darmowe.
Defuser is online and active.
相连的32岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝。
<laughs> Znowu Chinese Lore lecił jakiś u niego.
<laughs> Ja pierdolę, Chinese Lore! Gesoj! Śpisz? Ja pierdolę, ty smoku zajebany!
Jeszcze jasny Geszoj. Geszoj.